Ulotka organizacji Sierp i Młot, Warszawa, pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. pierwszego maja. Raz, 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 dwa, trzy, cztery. Setki, tysiące, miliony bojowników o wolność. Z Azji, Afryki, Ameryki i Australii. Biało, czerwono i czarnoskórzy. Ramię w ramię, pierś w pierś. Raz, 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 dwa, trzy, cztery. W zwartych szeregach, jak potężni olbrzymi, zbliżają się do nas. Niczym ogromne fale zaleją kontynent europejski i zmyją czarną zarazę, która jak trucizna opanowała Europę. Coraz bliżej i wyraźniej słychać dźwięki wyzwoleńczej pieśni. Dochodzą one do nas z ukrytych w podziemnych piwnicach i na, i na strychach. Tony te dodają nam odwagi i nadziei, że bliski jest dzień, w którym my także będziemy wraz z nimi maszerować w szeregach, a głos nasz zleje się z ogólnym okrzykiem: zwyciężymy! Jak morza uwolnieni zostaniemy z żelaznych tam, zmyjemy na naszej drodze wszystkie moce ciemności, wyłamiemy kraty więzień i obozów koncentracyjnych, zniszczymy mury getta, uwolnimy zniewolonych, a na gruzach zbudujemy nowe, nowe systemy oparte na sprawiedliwości i braterstwie. Żadnych uprzywilejowanych ras, żadnych uprzywilejowanych klas czy kast, tylko ludzie, po prostu ludzie. Tak jak w roku ubiegłym, również i dziś nie usłyszymy pierwszomajowych pieśni. W tym roku zabraknie maszerujących w zwartych szeregach bojowników o wolność. I to nie tylko dlatego, że but hitlerowskiego żandarma ciśnie i gniecie, gniecie naszą pierś, również w mrocznych dniach caratu bojownicy o wolność, nie bacząc na prześladowania carskich satrapów, którzy w swym okrucieństwie nie ustępowali metodom hitlerowskim, świętowali pierwszego maja. Ale przez wzgląd na to, że tym razem pierwszego maja nie jest świętem, lecz dniem podsumowania tego, co się stało i wyznaczeniem tego, co ma zostać zrobione w najbliższym czasie. Ruch wolnościowy musi być gotów, bo z każdą minutą, każdą godziną nadejść może załamanie się sił zbudowanych na czarnej i ślepej ciemności. Ci, którzy przeżyli upadek caratu, pamiętają, że również wtedy uważano załamanie się takiej potęgi za coś niemożliwego. Jednak kiedy tylko zachwiał się fundament, zaraz runął budynek, postawiony z pewnością na o wiele mocniejszym i trwalszym fundamencie niż hitleryzm. pierwszego maja jest dniem przygotowań. pierwszego maja jest dniem walki. Żadna klasa społeczna czy grupa ludzi nie ma prawa do monopolu, bo pierwszego maja jest dniem tych wszystkich, którzy walczą o wolność i równość, dniem wszystkich uciskanych i prześladowanych. Z tą chwilą zniknąć muszą wszystkie odcienie i ugrupowania. Istnieje tylko ta strona barykady z naszymi bojownikami o wolność i tamta strona z naszymi wrogami i ich pomocnikami.